Michał, Pewnie gości jadą. Jaka ładna. Piękna.
Ale Michał wybrał.
Żeń się, Michał, żeń się, żeń, nie odkładaj z dnia na dzień. Karolina zmieni życie w raj. Dobra żonka, ajajaj. Ty chcesz śpiewać, ona grać. Ty chcesz tańczyć, ona spać. Ty chcesz piwo, ona czaj. Dobra żonka, ajajaj. Ty chcesz piwo, ona czaj. Dobra żonka, ajajaj. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Dziękujemy bardzo.
Młodej parze na nowej drodze życia dużo szczęścia, zdrowia, miłości, a na weselu dużo gości, beczki wina, a za rok pierwszego syna. Panna młoda zdania nie zmienia. Karolina, Michał, jest drogocenna dziewczyna. My tak łatwo ci jej nie oddamy. Wysokiego okupu za nią żądamy.
Nasi, dawajcie.
Tyle starczy na początek.
A jak jeszcze zaśpiewamy?
Może być. Jak bis zaśpiewacie, to
Dziewczyny,
Komu mam przekazać?
mało ich jest?
Po jednej.
No dobra.
Kto ma rękę wolną?
Nie puszczamy? Nie puszczamy. Karolina jest bardzo drogocenna dziewczyna. I my ci jej tak łatwo nie oddamy. My bardzo wysokiego okupu za Karolinę żądamy. Było trzeba cały bagażnik zapakować. W końcu chłopak z Karakul, no nie?
Ale para piękna, musimy przyznać, się dobraliście jak w korcu maku. Jedno i drugie. Najpierw zachwaliłam Karolinkę, no bo wiadomo, a teraz razem jesteście.
Jeszcze jakieś Jeszcze jedna.
No,
Nie, jest tu jeszcze jedna.
Mnogaja, mnogaja leta, mnogaja, mnogaja leta, mnogaja, mnogaja leta. Mnogaja, mnogaja leta, mnogaja, mnogaja leta, mnogaja, mnogaja leta.
Dziewczyny, czy teraz młodych do ślubu puszczamy?
Puszczamy!
Proszę o głos kapeli, niech się para młoda rozweseli.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
A kto młody?
Para młodych! Michał i Karolina.
Poprosimy was jeszcze do zdjęcia. Poprosimy was jeszcze do zdjęcia do nas.
Balony puścimy na
I z przodu.